Witam na moim kanale Wulkanor z cyklu Wiem Wszystko. Tym razem chciałem powiedzieć o dynamicznej wymianie oleju w automatycznej skrzyni biegów. Na czym polega, zalety, wady. Na czym polega dynamiczna wymiana oleju? Ogólnie są dwie możliwości takiej dynamicznej. Albo mamy maszynę, którą po prostu mechanik podpina nam czy to pod chłodnicę, czy to pod węże, powiedzmy, do chłodnicy skrzyni biegów i maszyna nam wytłacza nam stary olej i wtłacza nowy. Albo możemy, powiedzmy, wykonać taki myk, powiedzmy, i też zamiast tej maszyny bańka z olejem nowym, bańka ze starym, jakieś węże i samemu to podłączyć. Znaczy no samemu, no mechanik nam taki, co ma pojęcie, nam to zrobi. Także odnośnie przy maszynie, no to ten koszt będzie pewnie większy. W granicach gdzieś około, sama robocizna będzie wynosić gdzieś od 200 do 300 zł przynajmniej, z tego co się orientowałem. No zaletą jest na pewno taki, że wymienimy cały olej i pozbędziemy się wszelkich tak naprawdę brudów, no i skrzynia zostanie przepłukana tak naprawdę nowym olejem. Przy takiej wymianie możemy też zwiększyć, powiedzmy, przebieg na takim oleju też, bo będzie cały wymieniony, czyli od 60 gdzieś do 100 tysięcy kilometrów możemy przejechać na takim oleju wymienionym dynamicznie. No wadami no to koszty, bo średnio idzie gdzieś powyżej, w zależności od budowy skrzyni, ale skrzynie w większości powiedzmy puste mają nalane gdzieś od 8 do nawet 15 litrów oleju, samego oleju, i teraz dodać jakieś litry na przepłukanie tej skrzyni, no to wychodzi nam, że gdzieś średnio będziemy potrzebować od 10 do 15 nawet i więcej litrów oleju samego do, także, a przy koszcie powiedzmy oleju powiedzmy takich tańszych w granicach gdzieś od 30 do nawet oryginalne oleje potrafią i 100 zł za litr kosztować, no to koszty się już robią ogromne tak naprawdę przy tej wymianie. No oczywiście filtr oleju też wymienimy, uszczelkę pod miską olejową też wymieniamy przy okazji, jeżeli po prostu jest potrzeba taka, bo są skrzynie powiedzmy co nie mają chłodnicy, czy filtr jest zabudowany gdzieś w środku skrzyni, także to też nie będziemy w stanie wymienić nawet przy dynamicznej wymianie oleju. No i to by było na tyle odnośnie dynamicznej wymiany oleju. Także dziękuję i zapraszam do następnego odcinka. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału z cyklu Wiem Wszystko. Pozdrawiam.